Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj so sobie zagramy w Minecrafta w tryb o nazwie Super Craft Brothers. Już wcześniej nagrałem go na moim odcinku. Ten odcinku. O Jezus, kanale. Czekajcie, bo tutaj ten. No jestem na serwerze M Y S G. No serwer pewnie większość z was zna, bo nawet wszyscy. Jakoś za dużej widowni to ja nie mam. Ale cóż. O Jezus, już zginąłem? Nem, nem, nem. Tutaj, to, tutaj takiej małej trochę, jakby to powiedzieć, rozpiernicz. Ej, ej, ej. Ej, o Jezus, o Jezu. Co tu się dzieje? O, żyje. Ej, jakby się tutaj jakoś tak. Jakby tutaj jakoś tak. O tak, potem tak i... Do widzenia. Panu. Ja, żeby mi zaraz nie zrobili do widzenia. O. Aha. Naprawdę? Takie rzeczy chyba tylko ja umiem. No ale dobra. Jadymy z koksem. Dalej. A powiedzcie, jak się wam podobał ostatni odcinek z Lola. Takich odcinków będzie więcej. Jeszcze rewanż zamierzamy nagrać. Chociaż pewnie i tak dostanę, bo ja nie jestem jakiś za zawodowym graczem w Lola. Tutaj mój kuzyn, z którym grałem, to tylko w tego Lola gra, w nic więcej. No, jakieś poradniki ogląda, no to wiadomo też, że będzie dobrze, lepiej grał. W sumie żadnych poradników nie oglądam. No, Jezus. A, co tu się dzieje? Nie, prawie. I ostatnie życie mi zostało. Ja, ja, jakiś typ ma. Ej, czemu tutaj typ jest niewidzialny? No Jezu, ale się długo nie grałem. Ja komputera nie miałem dwa tygodnie, bo był w naprawie i też dlatego nie było odcinków. No bo komputer był w naprawie i widzimy się po cięciu. Okej, witam was po cięciu. Sobie zagram kolejną rundę. Czekam. Tym razem z inną taktyką. Ten człowiek, o czemu jest niewidzialny? O, zabiłem. Ładnie. Herobrine to był. Pójdziesz. Zabijemy dziada? Albo dziad mnie zabije. No, a tu pełno jest zombiaków, to jest moja najlepsza klasa. Trochę słabą wybrałem. No ale dobra. I ten, wracając do wcześniej do tego, co, co mówiłem, że miałem kompa w naprawie. Miałem go w naprawie. Jakieś dosłownie dwa tygodnie go nie miałem. Przez tydzień ci, o, ci informatycy dochodzili, co się w nim zepsuło. <clears throat> A przez drugi tydzień zamawiali zepsutą rzecz.
Ja nie wiem, skąd ci informatycy są, jaką oni szkołę skończyli. Ale chyba na pewno nie dla informatyków. Chyba dla, dla drwali szkołę skończyli. Ci dwa tygodnie nie wiedzieć, co się stało z komputerem. No przez tydzień dosłownie. To ja nie wiem, co to jest. Mówię, szkołę dla drwali oni skończyli. To jest niemożliwe. Niby zawodowi informatycy, ale jakoś nic nie umią. No Jezus. Bum. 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 No ten typ? Co to jest za klasa? Ten, ten co jest bez głowy. No, z głową tylko bez ciała w połowie niewidzialny. Jezus. Idź, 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 idź. Ej. Poleciał! O, i przeżył. O, jednak nie. No, Adam Małysz. O, mam pięć żyć. O, już nie. <laughs> Wiem, co to? Chociaż mi to za dużo nie da. Tego. To to jest pan czarny. Pana czarnego zabijemy. Albo on nas. Spokojnie. I teraz tak. Tu. No chyba najlepsza ta klasa, klasa to jest ta, mm, właśnie ten zombie. Bo ja wybrałem klasę Blaze'a, żeby mieć łuk. Ale zombie chyba najlepsza klasa. Bo ta, ta jego ta mm, łopata jest odrzutem. Okej. Okay. <clears throat> Ale dobra. To ja najwięcej tym. Tego, mm, no, mm, ale, Żydów, no. Się myli. Za, znaczy zapomniałem. Okej, okej, okej. Jesteśmy w domu, dobra. Ja i jakiś typal. To, to się okaże lepszy. On się chyba okaże lepszy. Myt, e, Mytelbuster. No to mam pomysł. On jest tutaj. I bum. Ej, ej. Jak on mnie bił? On chyba był nad tym grzybem. I on mnie jakoś w magiczny sposób bił. Ej, czy on nie ma przypadkiem koksa? Ojej, ej, ej, no, ej. Z jakiej on odległości mnie bije? Jest oszukane. No. Dobra, i to. To tyle z tego odcinku. Jak zwykle przegrana. Muszę się jakoś podszkolić w, w P V P w Minecrafcie i w Lola też by mi się trochę przydało. No to już na razie to będzie. Do zobaczenia, cześć.